Czy można uprawiać warzywa w środku zimy? Okazuje się, że można. Oczywiście nie w sposób tradycyjny, ale wszyscy, którzy kochają uprawę roślin oraz ci, którzy uwielbiają gotować, mogą uprawiać kiełki i młode listki, a także mogą zająć się tak zwanym pędzeniem warzyw. Przedstawiam zatem mój kuchenny parapet, a raczej blat, pełen świeżej zieleniny i zapraszam na pierwszy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim odcinek z cyklu Ogród Warzywny. A pędzić możemy między innymi cebulę i pietruszkę, to chyba gatunki najbardziej popularne. Ponadto do pędzenia nadają się też selery, buraki i czosnek. Niektórzy pędzą też marchew, której akurat u mnie brakuje. Ale nie brakuje u mnie buraków. Już jesienią odkładam zawsze kilka niewielkich warzyw, które przechowuję w szklarni, gdzie temperatura nie spada poniżej czterech stopni Celsjusza lub w chłodnym garażu. Gdy jest taka potrzeba, przynoszę je do ciepłej kuchni. Sadzę w doniczce, która służy mi tu przez całą zimę do pędzenia roślin. Są one na bieżąco w niej wymieniane. Podlewam i czekam na młode liście. Warto pamiętać, że liście buraków ćwikłowych są jadalne. Przecież wczesną wiosną często kupujemy w sklepach pęczki tak zwanej botwiny, czyli młodych buraków z liśćmi. Tego typu zielenina, choć nie do końca zielona, może z powodzeniem zastąpić sałatę na kanapkach. Liście te można także wykorzystywać do przygotowania sałatek i dekorowania dań. Można też, gdy już część nadziemna tych roślin się rozwinie, przygotować z nich zupę botwinkową. Najmniejsze buraki sadzę w doniczkach przed zimą. Tak prezentują się teraz po przeniesieniu do domu. Wystarczy je teraz zacząć regularnie podlewać i już niedługo na pewno zaczną mocno przyrastać. Kolejną rośliną, którą możemy pędzić, gdy na dworze mróz, jest seler. Swoje zeszłoroczne zbiory tego warzywa przechowuję w tym samym miejscu co buraki. Gdy potrzebuję selerów na przykład do zupy, nie obieram ich jednak w tradycyjny sposób, ale odkrawam część zieloną razem z kawałkiem korzenia selera, jeszcze przed myciem, i tę końcówkę umieszczam w naczyniu z wodą. Dzięki temu wykorzystuję to warzywo całkowicie. Korzeń od razu ląduje w zupie, a z soczystych młodych liści selera można korzystać nawet kilka miesięcy. Tu przykład. To fragment selera, który odcięłam około trzy cztery tygodnie temu. Nawet zaczął wypuszczać mikrokorzonki. Liście przyrastają na bieżąco. Nie są one pokaźnych rozmiarów, bo nie są w stanie takie wyrosnąć jedynie z fragmentu korzenia, ale przecież nie na tym nam zależy. Najsmaczniejsze są właśnie młode, delikatne, niewielkie liście, które można poszatkować i dodawać do sosów na ciepło lub zimno, lub do sałatek, zwłaszcza jeżeli ktoś przepada za selerem. Można też sadzić oczywiście seler w całości w doniczkach z ziemią. Tu przykład takiej uprawy założonej jesienią, która do tej pory była trzymana w chłodnym miejscu. Teraz doniczki te zostały przeniesione do ciepłej kuchni i od teraz wymagają one już regularnego podlewania.
I pora przejść do pietruszki, którą możemy pędzić na smaczną i zdrową nać. Dużo łagodniejsze w smaku są liście pietruszki naciowej, którą często zalicza się do ziół i którą uprawia się tylko na liście. Ale młode zielone przyrosty pietruszki korzeniowej też są delikatne i wspaniale smakują. Wcale nie ustępują bardzo pietruszce naciowej. A naprawdę nie trzeba wiele, żeby założyć sobie mikropietruszkowy ogródek warzywny. Wystarczy zrobić dokładnie to samo, co przedtem zrobiłam z selerem. Jeżeli mamy korzeń pietruszki, zwłaszcza z ogrodu, to odcinamy liście razem z jego niewielkim fragmentem i wstawiamy do wody. Te tutaj zostały odcięte i umieszczone w naczyniu trzy cztery tygodnie temu i także gdzieniegdzie wypuszczają niewielkie korzonki. Ich liście cały czas przyrastają. Są idealne, na przykład dodawane do rosołu, sosów czy do dekoracji. A tu tradycyjny sposób uprawy, czyli niewielkie korzenie pietruszki w całości posadzone w doniczce z ziemią. Też rosną zdrowo. Pamiętajmy o podlewaniu, jeżeli są uprawiane w cieple. Jeżeli trzymamy je w chłodnym miejscu, podlewanie można ograniczyć do minimum. Nie sposób w tym odcinku nie wspomnieć oczywiście o cebuli, bo to warzywo, które na szczypior jest pędzone w wielu domach. U mnie posadzone są większe cebule, które jakoś na razie nie chcą się przebudzić, jak również mniejsze okazy. Na szczypior możemy uprawiać praktycznie każdy gatunek, bez względu na to, czy są to cebule ze sklepu, czy z ogrodu. Aczkolwiek z moich obserwacji wynika, że cebule z ogrodu chętniej wypuszczają szczypior niż te ze sklepu. A w ogóle najlepiej jest uprawiać i pędzić niewielkie cebule. Z nich wyrastający szczypior jest cieniutki i delikatny, bardziej przypominający tradycyjny szczypiorek. Jeżeli więc zostały nam na przykład cebule dymki, które sadziliśmy jesienią lub kupiliśmy już dymkę do wiosennych nasadzeń, a wiemy, że wszystkiego nie zużyjemy, to zimową porą możemy po kilka sadzić w niewielkich doniczkach z ziemią. Już po kilku dniach, czy też po tygodniu będziemy mogli zbierać szczypior do kanapek, sałatek, potraw z jajek lub białego sera. Cebulę można też oczywiście na szczypior uprawiać hydroponicznie. Wtedy po prostu zamiast ziemi dolną część cebuli zanurzamy w wodzie. Warto wiedzieć, że oprócz cebuli na szczypior można pędzić także czosnek. Liście czosnku mają właśnie czosnkowy posmak i aromat i wspaniale mogą wzbogacić smak sałatek, sosów, zup lub innych dań. W tym celu ząbki czosnku także umieszczamy w ziemi lub w wodzie, tak żeby ich wierzchołek wystawał nad ziemię. Niektórzy obierają nieco ten wierzchołek z zaschniętej, nazwijmy to łupinki, ale nie jest to konieczne. W zależności od tego, czy jest to czosnek ze sklepu czy z ogrodu i w zależności od odmiany, zielone liście mogą pojawić się po jednym lub po kilku tygodniach. Jeżeli zatem tęsknimy za uprawą warzyw w ogrodzie, taki mini kuchenny ogródek warzywny może dostarczyć nam wiele przyjemności oraz witamin, bo nie zapominajmy, że taka świeża zielenina jest niezwykle zdrowa. I to wszystko na dziś. W oczekiwaniu na wiosnę zapraszamy do śledzenia kanału Ogród na co dzień. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnych odcinkach.